I powiedz krótko, jak wyglądał ten Twój lejek właśnie z ofertą jednorazową?
Jeżeli chodzi o mój lejek, to oczywiście tutaj oparłem swój ruch o kampanię reklamową na Facebooku, ponieważ w tym sobie radzę najlepiej, więc praktycznie cały ruch był ruchem albo zimnym, totalnie do osób, które jeszcze mnie w ogóle nie kojarzyły, albo ruchem takim letnim, czyli na przykład osoby, które obejrzały część jakiegoś mojego na przykład wideo albo odwiedziły już wcześniej moją stronę internetową, ale chcę zamieniać odwiedzających na subskrybentów, do których będę miał kontakt mailowy. Więc tutaj korzystałem z reklamy facebookowej, optymalizowałem ją głównie pod cel konwersja, jednak cel konwersja na pewno jest w porządku i na pewno bardzo łatwo uświadamia nas, ile musimy zapłacić za poszczególnego leada, czyli za ten wypełniony formularz na stronie landingowej. Niemniej jednak w niektórych wypadkach też rekomenduję wykorzystanie celu ruch albo na przykład ruch w połączeniu z wyświetlaniem strony. Nie zawsze ta konwersja będzie działała dobrze, jeżeli na przykład mało mamy tych konwersji, uderzamy do jakichś osób mega niszowych, to wtedy ta konwersja może troszeczkę mieć słabe wyniki. Potem mój subskrybent, przyszły subskrybent wchodził na stronę internetową. Na stronie internetowej był do pobrania raport, oczywiście język korzyści, super nagłówek, przetestowałem naprawdę go wiele razy, ale chyba o testach jeszcze sobie też porozmawiamy, jakie testy po kolei były realizowane przy stronie. Niemniej jednak można było sobie pobrać ten raport, uzupełniało się tylko dwa pola, imię oraz e-mail plus zgoda na RODO. No i zamiast strony dziękuję, właśnie w tym momencie pojawiała się jednorazowa oferta ograniczona czasowo do 30 minut albo do 25, chyba do 30 z tego co pamiętam. I tutaj można było kupić mój taki mini kurs w kwocie 47 zł brutto i to było przecenione chyba z 250 albo 270 zł, więc to naprawdę była bardzo atrakcyjna oferta dla potencjalnych marketerów, dla osób, które zajmują się marketingiem, ponieważ dostawały 21 sposobów na budowanie swojego fanpage'a, na zwiększenie zasięgu swojego fanpage'a, więc na pewno odniosłem się do problemu mojej grupy docelowej, no i mogli sobie skorzystać z takiej oferty. Tutaj uważam, że samo przedstawienie oferty, na przykład bez jakiegoś licznika, bez ograniczenia czasowego, będzie na pewno dużo gorsze, ponieważ wtedy albo kupujemy, albo nie kupujemy, tak? Sprawa jest prosta, tutaj jest system zero-jedynkowy, ale jeżeli mamy to ograniczenie czasowe i naprawdę ta obniżka jest w wysokości 70-80%, jest naprawdę taką super ofertą, no to aż żal nie skorzystać, więc jeżeli ktoś ma pół godziny na podjęcie decyzji czy 20 minut, spokojnie może sobie zorganizować pieniądze na karcie, nie wiem, zapytać szefa, małżonka, żony, kogokolwiek, jeżeli musi troszeczkę wydłużyć ten proces decyzyjny, ale to naprawdę fajnie działa na klientów, bo ta konwersja będzie zdecydowanie większa niż przedstawić im jakiś zwykły produkt. Więc podsumowując, reklama, wizyta na stronie, gdzie można było sobie pobrać z PDF-a, po zapisie na to była do zaprezentowania jednorazowa oferta na minikurs z lekcjami wideo, a potem już się odpalała sekwencja mailowa, dostarczałem klientom materiały, tak, i dopiero potem ich konwertowałem na jakieś inne wydarzenia.